Cześć dziewczyny. Mam nadzieję, że mogę tak do Was mówić. Wiecie, co zauważyłam, odkąd prowadzę tego wideobloga? Że mam tak jakby coraz więcej energii. Jak mam więcej energii, to czuję się coraz lepiej. Czuję się tak naprawdę coraz młodziej, jeszcze młodziej. Czuję, jakbym miała jeszcze więcej witalności. To jest chyba taki pozytywny skutek uboczny mówienia o młodości. Wracając do tematyki vloga, obiecałam, że opowiem Wam, co wiem o zmianach, które zachodzą w obszarze psychiki i emocji u dorastających dziewczyn oraz o tym, jak my mamy możemy je na to przygotować, żeby w miarę bezboleśnie razem przez to przejść. Hormony. To one są odpowiedzialne za zmiany psychiczne w okresie dojrzewania. Wahania nastrojów, obniżona samoocena, nieuzasadniony dobry albo zły nastrój. Relacje rodzinne w tym okresie mogą być wystawione naprawdę na dużą próbę. I to na każdej linii. Córka-matka, córka-ojciec, siostra-siostra, siostra-brat. Wszelkie możliwe kombinacje konfliktów gwarantowane. Awanturki o nic, mini spięcia, foch w trakcie miłego rodzinnego spotkania, proszę bardzo. Ale warto o tym wiedzieć i warto o tym mówić. Szczególnie kiedy w domu macie więcej niż jedno dziecko, rozmowa tylko z dorastającą córką może nie wystarczyć. Warto zaangażować w temat wszystkich członków rodziny. Odrobina wyrozumiałości nikomu nie zaszkodzi. Można odnieść się do własnych doświadczeń. Na pewno pamiętacie jakieś chwile z przeszłości, które wydawały się dramatyczne, a w tej chwili wywołują tylko uśmiech na waszej twarzy. Spokojnie można takimi doświadczeniami podzielić się z bliskimi, opowiedzieć im, że kiedyś też miałyście gorsze i lepsze dni i że to jest normalne w tym okresie i że każda dziewczynka przez to przechodzi. Wydaje mi się, że to pomaga nie tylko tu i teraz, ale również rozwija empatię i zainteresowanie tym, co dzieje się z kimś bliskim. U mnie takie podejście bardzo się sprawdziło. Możecie wypróbować i dać znać, czy w waszej rodzinie również. Tłumaczenie co, jak i kiedy zarówno córce, jak i całemu otoczeniu jest ważne z punktu widzenia wiedzy i świadomości, ale jest jedna rzecz, która jest zdecydowanie ważniejsza. To jest najważniejsza rzecz. Z taką dorastającą córką trzeba przede wszystkim być. Musisz pokazywać jej całą sobą, że jesteś po jej stronie, że wiesz dokładnie, co ona czuje, bo kiedyś przecież też byłaś nastolatką. Nie powiem, że to jest łatwe być z dorastającą córką na jej warunkach. Wtedy, kiedy ona tego chce i wtedy, kiedy ona tego potrzebuje. Czasami musimy postać pod zamkniętymi drzwiami pokoju albo łazienki i zaakceptować zdecydowane chcę pobyć sama. To jest bardzo ważny komunikat. Taka potrzeba poukładania rzeczy po swojemu jest u wszystkich dziewczynek w tym okresie bardzo silna. To wcale nie oznacza, że w tym czasie nie można stawiać granic. Wręcz przeciwnie, nawet trzeba. Ale musimy pamiętać o tym, że te granice muszą być zupełnie inne od tych, które stawiamy młodszemu rodzeństwu. I to jest ważny aspekt. Naszej dorastającej córce wydaje się, że jest dorosła albo prawie dorosła. A to prawie robi kolosalną różnicę. Ale tylko my, mamy, jesteśmy tego świadome. I to jest nasza siła i to jest nasza mądrość.
Gadam i gadam o tym dojrzewaniu i o tych zmianach, a Wy się pewnie zastanawiacie, dlaczego jeszcze nic nie powiedziałam o miesiączce. Przecież to jest kulminacyjny moment dojrzewania. To prawda. No ale często zapominamy, ile dzieje się jeszcze przed pierwszym okresem i że tak naprawdę to przed tą pierwszą miesiączką jest najlepszy czas, to jest najlepszy pretekst, najlepszy powód, żeby rozmawiać z córką. Możemy naprawdę bardzo dużo zrobić dla jej samopoczucia, zanim okres urośnie do rangi problemu i wielkiej niewiadomej, która spędza sen z powiek. Pierwszej miesiączce poświęcę cały kolejny odcinek, bo jest to bardzo ważny moment zarówno w życiu dziewczynki, jak i wszystkich jej bliskich. Dziś jeszcze powiem Wam, że na te wszystkie zmiany, o których wspominałam, fizyczne i psychiczne, warto córkę przygotowywać stopniowo i mówić na przykład: teraz Twoje ciałko wygląda tak, ale kiedyś będzie bardziej przypominać moje. Urosną Ci stopy, urosną dłonie, będziesz miała piersi. To nie są informacje, które dziecko będzie jakoś szczególnie analizować. Niektóre dziewczynki może nawet nie zapytają, dopóki nie zaobserwują takich zmian u siebie. Mówienie o zmianach w wyglądzie i psychice niejako z wyprzedzeniem spowoduje tylko tyle, że dziewczynki będą spokojniejsze. I kiedy same będą doświadczać tych zmian, pomyślą sobie tylko, no tak, no przecież mama mi o tym mówiła. I prawdopodobnie poczują ulgę, a może nawet mini wdzięczność. Wierzę, że takie podejście powoduje, że dziecko nie wzrasta pełne obaw, a do wszystkich zmian, które w nim zachodzą, podchodzi z ciekawością. Kiedy swoją ciekawość wasze córki będą mogły zaspokoić dzięki rozmowie z wami, bez obaw, bezpiecznie, to będzie to dla nich najlepsza rzecz na świecie. Na dzisiaj to już wszystko, a ja już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek.